Hejos ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena, a to jest Zagrajmy w Banished. Powrót do gry Banished. Grałam w nią w zeszłym roku w marcu, w okolicach marca mniej więcej, tak jak patrzyłam. Więc tak, to jest drugi sezon. Wracamy sobie, wracam ja do tej gry. Bardzo fajna gra, bardzo mi się podobała. Nie pamiętam, jakie miasto miała na początku, ale chyba miałam małe miasto. Dość mało ludzi, tam było chyba osiem odcinków, więc nie za dużo. Tutaj tych odcinków będzie na pewno znacznie więcej, ponieważ planuję dużo większą mapę zrobić i w ogóle. Tak więc, yy, tak. Yy, proszę bardzo, Banished. Ja się bardzo cieszę na powrót do tej gry, ponieważ ja tę grę bardzo lubię, bardzo jest fajna. To jest taki symulator miasta. Jak ktoś nie jest zaznajomiony z, z tym, z historią tej gry, to chodzi o to, że grupa ludzi została wygnana i zakłada sobie własne miasto. O to ogólnie chodzi. Takie jest założenie tej gry i my mamy im w tym pomóc. Jesteśmy takim jakby wodzem w mieście i rozplanowujemy wszystko. Właściwie to nie, nie tyle wodzem, ile architektem. Nie, jesteśmy i architektem, i wodzem, tak, <laughs> dokładnie. Więc no, są tu mody jakieś dostępne? Wow, jest tu dużo modów, ale fajnie. Increase resource. A musiałabym to przejrzeć. Przed rozpoczęciem tego grałam sobie trochę, mm, ale grałam sobie w zwykłą grę bez modów. Myślę, że teraz sobie też ogarniemy zwykłą grę bez modów, a dopiero później sobie ogarniemy tę grę z modami, więc... No zobaczymy, zobaczymy, może to będzie coś fajnego. Może coś fajnego poznajdujemy, więc tak, yy, cancel i nowa gra. Zacznijmy sobie nową grę, jakąś fajną yy, nazwą. No, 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 nic mi nie przychodzi do głowy. Więc sobie napiszmy, fajna muzyczka. Mm, cyganki na wygnaniu. Proszę bardzo. Cyganki. Dokładnie. Cyganki. Chociaż może niekoniecznie, bo ktoś się na mnie obrazi za tą nazwę. No to dajmy po prostu na wygnaniu. Proszę cię bardzo. Jakiś sobie tutaj seed walnijmy. Może zaczynają coś na cztery. Mm. O, niech będzie taki. I rodzaj yy, ziemi. Doliny. Chcę doliny. Góry to jest po prostu dużo gór. Nie chcę gór, chcę doliny. Yy, chcę, żeby yy, był duży. Chcę dużą mapę.
Jest to klimat umiarkowany, włączone katastrofy i na trudnym poziomie trudności. Dokładnie. Yy, nie na medium, tylko na trudnym. Jak ktoś ma, jak ktoś ogląda wysokie rozdzielczości, to sobie zapauzujcie i poczytajcie tutaj. Yy, z czym tu zaczynamy? Tutaj ogólnie zaczynamy kompl- z kompletną biedą. Ech, więc tak, spróbujmy to sobie jakoś ogarnąć. I okej, zaczynaj grę. Laduj ją. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Pierwszy odcinek, a ja już wypiłam pół kubka herbaty. Hmm. To dlatego, że jest ciepła, ja lubię ciepłą herbatę. Kto nie lubi? Dobra, zaczynamy sobie mniej więcej tak. Okej. Yy, zanim sobie zaczniemy cokolwiek, trzeba wyciągnąć te wszystkie popałty i poprzedstawiać się w odpowiednie miejsca. Znaczy odpowiednie, każdy sobie wybiera miejsce, gdzie sobie je ustawia. Ja sobie ustawiam akurat tak. I zanim sobie zaczniemy cokolwiek, zwiększmy to do pięciuset, to niech będzie pięćdziesiąt na razie, stąd nic nie ruszam. Yy, tutaj chcę mieć tysiąc, tutaj chcę mieć tysiąc, a to reszta może zostać. Tak, to są nasze limity, yy, które sobie po prostu z-, zwiększamy. W trakcie gry się jeszcze bardziej zwiększa, to znaczy zależnie od tego, jak ktoś chce grać. Zobaczmy, jak to nam wygląda. Dość duża mapa. Fajne jezioro. Tutaj mamy, widzę, bardzo dużo płaskiego terenu na południu. Bardzo fajnie, cieszę się z tego. To ogólnie fajne miejsce można ogarnąć pod wszelakie kopalnie. Na przykład ten teren tutaj zaadaptować pod kopalnię. Czy nawet teren tutaj. Super, super. Ogólnie warto się tak przyjrzeć mapie, żeby rozplanować, gdzie zacząć miejsce jej budowy. Co, co ważne jest też to, że na samym początku nie mamy nasion, czyli zaczynanie farm na samym początku je, mija się z celem. Najpierw się trzeba skupić na czymś innym. Bardzo mi się podoba to jezioro tutaj. Ale co my sobie zaczniemy? Myślę... Tak, mamy tutaj troszkę chujowy teren. Ponieważ yy, już bardziej bym się cieszyła, jakbym tutaj się na przykład zaczynała. Ponieważ wiecie, tutaj jest główna rzeka. Tu. Przez tą główną rzekę przepływa nam statek handlowy. I warto jest gdzieś tutaj postawić sobie yy, Port handlowy. A tutaj, tutaj na południu jest mnóstwo miejsca płaskiego. Natomiast tutaj jest go średnio dużo, chociaż po drugiej stronie jest go dość sporo. A tutaj. Okej. To jak mi przyjdą nasiona, to tutaj będę sobie robić moje sady, nasiona i pola uprawne. Mniej więcej. Tutaj są nasze ludziki. Myślę, że tutaj sobie tak miasto ogarnę. Przynajmniej jego pierwszą część. Tutaj, w tym miejscu. Tutaj można port handlowy postawić, tutaj można postawić ry- rybaka. To jest góra. No, dość sporo miejsca. To jest duży teren i on się teraz wydaje nie aż tak wielki, jak nam się wydaje, a on jest naprawdę ogromny. Więc na samym początku, zanim sobie cokolwiek zaczniemy, co ja chcę zrobić? Ja chcę tak. O, widzicie? To jest naprawdę ogromne. Tu jest sporo miejsca, to spoko. Ta muzyczka, która teraz leci, mi się bardzo nie podoba. Postawię go sobie tutaj. Obok sobie postawię z jednym miejscem. sześć na sześć. Ok. I tutaj sobie zetnę rzeczy. Proszę bardzo. Przyspieszmy sobie czas do dziesięciu. Yy, ponieważ jak jest wolniej, to jest nudno. Dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć domów powinno być wystarczająco dużo. Musimy się śpieszyć do pierwszej zimy, więc zanim sobie zaczniemy robić cokolwiek jeszcze, myślę, że tutaj sobie postawię no chatę łow łowczą. Proszę bardzo. I tutaj tak w środku lasu zbieracza. Pasowałoby większą część płaskiego terenu, ale większą część płaskiego terenu jest gdzieś tutaj, a tutaj już jest za daleko. Przynajmniej na początkowych fazach. Więc myślę, postawię go sobie po prostu tutaj. Mm. I to chcę, żebyście mi szybciej budowali. Tak, a tutaj sobie weźmiemy. Gdzie jest ten zbieracz? Tu jest zbieracz, tu jest zbieracz. Gdzie jest ten zbieracz?
No tu jest zbieracz. Okej, więc tutaj sobie zbudujemy most. Na drugą stronę naszej osady. Dlaczego nie możesz, gro? Okej, tu możesz. Niech będzie, bo wiecie, przełażenie tego naokoło to będzie strasznie trudne, monotonne i bezsensowne. Ale tego nie chcę. W ogóle to może bym sobie budowniczych dała ze dwóch. To by był spoko pomysł. Okej. Mamy tysiąc jedzenia. Pasuje zbudować to i to jeszcze przed zimą, żeby już teraz nie zbierali e, rzeczy. Okej. To już jest, czyli to mi w sumie mogą rozebrać. Będę potrzebowała szybko zbudować gościa z, na narzędzia. Ojej, ojej. Dobra. Ogólnie jest teraz lato, więc na razie się... Pff, kurwa, głodni się zrobili, tak? Something to eat, tak, głodna. Złapałam go. Znowu się zrobił głodny? No wiem, że drewna jest mało. Jest aż tak mało? Jest dwadzieścia sześć, no jest mało. Chcę mieć tutaj dwa. W takim razie weźcie mi drewno, pozbierajcie stąd. Macie mi przyspieszyć budowę tego. Tutaj trzeba bardzo strategicznie postępować, zwłaszcza w pierwszym roku. Więc tak. Na samym początku bardzo ważne jest Reserve of Logs. Na samym początku ważne jest, żeby właśnie mieć to, ponieważ żarcie jest najważniejsze dla, dla rozgrywki naszej. Okej. Ja tutaj trzech. Dodajmy jeszcze dwóch. Bo chcę, żeby mi pracowali też nad tym.
Czy ma, czy ma wystarczająco? dziewięćdziesiąt sześć? Nie mam nic kamienia. Chuj popracują. Eee, bierzcie ten kamień. Okej, tu już jest jedna rodzinka sobie mieszka. Dobra, jebać rośliny. I roślinność. Powinni przeżyć przez tą zimę. Nie jest tak źle. Mają trochę jedzenia. Mm, mają ubrania ciepłe. Więc bez domów powinni przeżyć. Dwóch, dwóch. No. Wiem, że jedzenia jest mało. Jak przetrwamy pierwszą zimę, to powinno jakoś polecieć. O, widzicie tutaj? Become adult and it's working as a laborer. Dobra. Nie jest tak źle. Znaczy oni panikują, ponieważ oni sobie znoszą żarcie. No właśnie, do domów. Ci dwaj mają żarcie. Reszta nie. Okej, już ma, bo ten przyniósł mięso. Czy jest tutaj jeszcze kamienia? Jest tutaj w cholerę kamienia, więc zbierzmy ten kamień stąd. Okej. Fajnie to wygląda, jak tak leży na ziemi. Ważne, że nie mają domów i nie zamarzną. Z żarciem sobie ogarną jakoś. Chociaż mogą... Może być im chłodno trochę. Zwłaszcza tym. Zobaczymy. Powinni przetrwać. W lecie się zrobi cieplej, więc... Pokaż mi, czy mi się tutaj zmieści. Nie to. Mm, starvation, tak. Ej, zmieści się. Aha, nie mogę, bo to tutaj stoi. Ale dobra. Ważne, że się zmieści. Już mi z głodu umierają. Niestety. No cóż, było się z tym liczyć. I tak, jedzenie jest najważniejsze, więc może nawet... Tak, już drugi zmarł z głodu.
Tutaj mogę dwóch odpuścić, nawet trzech w sumie. Okej, to budują. To niech budują to. Ponieważ ten mo- to nie jest most, tylko tunel. Usprawni yy, przechodzenie tutaj. Okej, już jest wczesna wiosna, zmarło mi tylko dwóch, więc nie jest źle. Yy, tutaj możemy sobie poprzełączać. Tunnel. Więc świetnie. Yy, oni teraz nie pozamarzają, ponieważ jest ciepło ogólnie. Się nie ma co martwić z tego powodu. Ważniejsze i tak dla mnie jest teraz to niż, niż tamto. Tak, on jest głodny, więc może nam jeszcze jedna osoba umrzeć z głodu. A nie! Się najadł korzonkami po drodze. Okej. Świetnie. Nie będą teraz zbierać cebulę i inne. Więc wspaniale. Budują to. Będziemy mieć, proszę bardzo, woodcuttera. I super. W takim razie ruszcie mi teraz to. Tools. Narzędzi mamy mało. Dobrze, żeśmy grało, gro o tym przypomniała. Narzędzia też są ważne. Blacksmith. Co oni z tego pozabierają w cholerę i znikną mi. Ja tutaj sobie postawię market. Zapauzuj go. Chcę go mieć, żeby, wiecie, był na środku. On nam bardzo usprawnia pracę. Król Firewood z głodu umarł. No niestety. Jeszcze mi miasto wymrze, zanim na dobrze się rozkręci. No nie, jest w porządku. Trzeba być dobrej myśli. Ogólnie są troszkę chorzy i nie są zbyt zadowoleni. Bo giną. Nie jestem, nie jestem zaskoczona z tego powodu. Ani trochę. Stone. Kamień ci jest dalej potrzebny, tak? No kurde, ten kamień jest potrzebny cały czas do budowy wszystkiego. Stąd mogę go jeszcze wyciąć. Ogólnie trzeba być na początku świadomym tego, że oni za daleko się od tego centrum miasta nie mogą oddalać. Yy, ponieważ wiecie, no żarcie jest im potrzebne. Okej, sześćset. Ty Ile zbierasz? Ty zbierasz... To jest jeszcze pierwszy sezon twój. Na razie masz już, no prawie trzy stówy, więc spoko. Albo trzy stówy nawet. No już trzy stówy. No spoko. Nie, nie powinni mi zagłodować. trzydzieści pięć. Żelaza mam dużo, to dobrze. To mnie cieszy, ponieważ będą na narzędzia, żelazo będzie na narzędzia. Stąd się zastanawiam, ponieważ nie mają teraz średnio nic do roboty. Więc wytnijcie stąd wszystko w cholerę. Tu jest trochę żelaza. Będzie spoko. Nie, nie żelaza, tylko kamienia. Powinno być spoko. Wycięli już stąd wszyscy, wszyscy kamień? Nie, ale jest zaznaczony. Czasem jak coś się zaznaczy, to może być to zbierane przez dość długi czas. Ważne jest dla mnie teraz, żeby ten kamień mi przynosili. Okej, super. Teraz budowniczy szybko się powinni tym zająć. Właśnie, już zaczynają nawalać młotkami. Narzędzi jest mało. Wiem, jest tylko jedno narzędzie. Bardzo mnie to martwi, ponieważ bez narzędzi to oni będą bardzo mało efektywni, co się może skończyć naprawdę bardzo, bardzo źle. Świetnie. Zwykłe narzędzia żelazne. Na razie nie ma zapotrzebowania, więc spoko, przynajmniej tyle. Ale dobra, w tym miejscu podziękuję Wam za uwagę. Polecimy sobie z naszym miastem dalej w kolejnych odcinkach, a na razie dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia ponownie. Na razie.